Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w wyczekiwanym odcinku z trollowania, ponieważ ostatni film zrobił tyle wyświetleń, jest to bardzo, ale to bardzo dużo i tyle łapek w górę, za co jestem wam bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Jeżeli pod tym filmem dobijecie cztery tysiące łapek, wiem, że jest to dużo, ale ja wiem, że dacie radę, to robię kolejny film tego typu. Ponadto w komentarzu napiszcie hashtag zwierzę, a przypnę wam serduszko oraz widzowie musicie zostawić suba z dzwonem. Mamy prawie siedemdziesiąt tysięcy, znaczy sześćdziesiąt dwa chyba. Także zostawcie wszyscy suba z dzwonem, ale na pewno sprawdźcie, czy macie dzwonka. Oczywiście, grałem dzisiaj na swoim serwerze, czyli LeanGG i jedyne, co mogę wam powiedzieć, to oglądajcie do końca, bo wyszedł odcinek bardzo fajnie, ale przed odcinkiem mam dla was jeszcze jeden serwer, który ma mega potencjał, więc zobaczcie to. Ogólnie widzowie, chciałbym was zaprosić jeszcze przed filmem na serwer R P for You. Jest to serwer Koch, czyli King of the Hill i ogólnie po wejściu na serwer od razu macie jakieś zabójstwa, śmierci, asysty. Wybieramy sobie drużynę, ja na przykład chcę być U S A. Najedź oczkiem, żeby otworzyć. Tutaj mamy topkę graczy. Używając Escape'a mamy jakieś informacje o postaci, levele, pieniądze, w ogóle ogólnie statystyki. Mamy tutaj ustawienia, pole walki, mamy tutaj Francję, mamy tutaj Chiny i U S A. Ogólnie tutaj możecie się postrzelać, macie tutaj zbrojownię na przykład. Na start bym sobie wziął to i wypożyczę sobie, bo mnie nie stać. No i proszę bardzo, mamy klamę. Możemy mieć również swoje pojazdy jakieś. Kupiłem sobie amunicję. Tutaj ogólnie jeżeli jesteście w U S A, konkurujecie z Chinami oraz yy, z Francją. No i to jest taki serwer, gdzie możecie się fajnie postrzelać. Ogólnie mamy też takie coś jak menu serwera. Mamy tutaj klany, mamy tutaj rynek, mamy tutaj topkę graczy w ogóle jakąś. No i oczywiście są również ustawienia. Możecie sobie wejść i sprawdzić. Weźmiemy sobie, wypożyczymy jakiś pojazd, na przykład ten, i jedziemy się strzelać. No na razie nikogo nie ma na serwerze, tak? Dlatego sobie wejdźcie i to jest serio coś nowego, bo pierwszy raz jestem na takim trybie na fivemie. Co najlepsze, szukają ludzi do administracji. Wymagania to po prostu szesnaście lat, aktywność i jakieś doświadczenie w po prostu fivemie. No i rekrutacja jest otwarta od środy od osiemnastej. Na mapie pojawi się zrzut amunicji. No i macie sobie zrzut, macie jakieś porozwalane rzeczy, jak na prawdziwej takiej wojnie. Start jest w sobotę trzynastego stycznia o osiemnastej. Mają siedemdziesiąt customowych broni i ogólnie jest pula nagród dziesięć tysięcy złotych dla osób z pierwszej i trzeciej topki. No i pięćset złotych blikiem dla pierwszej osoby, która wbije pięćdziesiąty level. Także wejdźcie sobie, sprawdźcie ogólnie cały ten tryb, bo jest serio mega fajny. I pewnie jakiegoś streama jeszcze z tego zrobię, więc wejdźcie sobie do nich do Discorda, linka macie w opisie. Siemano, więc tak jak wiecie, po wstępie w dzisiejszym odcinku będziemy znowu trollować jako pety w G T A, czyli mogę być sobie małpą. Czekajcie, gdzie to się robiło. Zapomniałem, gdzie to się robiło. Na start możemy być czymś nietypowym, czym w sumie jeszcze nigdy nie byliśmy. I wydaje mi się, że y, króliczek jest dosyć spoko. Zobaczymy reakcję graczy, a wy oczywiście zostawcie łapkę w górę i oglądajcie do końca. Tu są jacyś gracze, patrzcie. No nie, czemu ja tak wolno biegam? Stój!
Ty króliczek, no. Ej, za królik, a masz! O!
A!
To królik taki ten?
Chłopie, czaisz? Się odwrócił.
Dlaczego mnie biłeś?
Synu.
No bo to debil.
Zmywa. O, zostaw, nie strzelaj, strzelaj! Na ręce cię biorę.
Zostaw królika, ale zostaw go.
Proszę.
Ja chcę, oddawaj, oddawaj!
Pozdro, łatwo, pozdro.
<laughs> Co jest z tymi graczami? Więc wziąłem sobie bomby przylepne oraz flesze i na przykład jeżeli ktoś będzie odjeżdżał autem, to królik mu przylepi taką oto bombę. <laughs> Ja pierdzielę, to będzie dobre. Oczywiście potem damy graczom skrzyneczki, żeby nie było, że ich trolujemy, tak? I damy im taką rekompensatę. Patrzcie, tu są gracze, tu są gracze. I wy im to przylepcie jako królik. Ciekawe, czy się zorientują.
Eee. Ej, co jest?
Psie głupi, śmieciu głupi.
Co jest?
Co ty królik robi?
Biją mnie! <laughs> Ktoś tam krzyczał królik R D M. Wsiadam do fury.
Wypadł mi z auta.
Jadę z wami.
Odejdź, ja kieruję, ja kieruję. Weź, weź tego królika, zabij go, śmiecia.
<laughs> Stwierdzielamy, wybuchamy to! <laughs> O kurde.
Czekaj!
Trzymajcie chłopaki, chodźcie chłopaki, chodźcie chłopaki.
Kozaku!
Chłopaki, chłopaki, macie case'y, podzielcie się, macie się podzielić, macie się podzielić case'ami.
Jesteśmy na filmie.
Tak, będziesz na filmie, będziesz na filmie.
Pozdrawiam, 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 pozdrawiam.
Ja pierdzielę. Bardzo mili gracze, pozdrawiam, pozdrawiam graczy. Dobra, musimy się teraz zamienić na przykład w jakąś inną postać. Kurde, co to jest? Ja wyglądam jak mewa jakaś. Będę takim oto psem.
Piesek!
Chodź, Gucio, jedziemy do szpitala.
<laughs> Ty on mnie wziął za jakiegoś Gucia, co jest? To myśli, że jestem jego psem.
Gucio, fajne imię.
To przylepiłem mu bombę. Żeby nie widział. Nie!
Yo, jaki pies fajny! Skąd wy go macie?
Niech on odjedzie stąd, niech on odjedzie stąd! Niech on stąd odjedzie, no to jest bomba!
Ej, dobra, ja
No odjedź stąd!
Siódmy.
Trzeba im pomóc.
Ta darmowa kasa.
To nie ja.
No ja widziałem, co masz w
Pablo,
Dawaj wszystkich. Kurwa, mu jeszcze wślizga zajebał jakiś Sergio Ramos pierdolony.
Damy temu case'a.
O tak, się tutaj, bo
tak mi rób. Co tu się dzieje? Jak ja kocham graczy LeanGG, naprawdę.
A, wybuchłeś, wybuchłeś. Widzę, że na mnie stoi.
<laughs> Naprawdę, ci gracze to są to jest stan umysłu. Dobra, idziemy na szpital, to są jacyś ludzie.
Piesku, kuci, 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 kuci.
Jesteś przygłupem jak.
Mogę, mogę z tobą, mogę z tobą?
Co?
No też ten.
No. Chwila, ja mu muszę odgryźć jajka, poczekaj. E, proszę operację, on nie ma mieć jajek, on nie ma mieć jajek.
Dobra, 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 dobra.
Tak przyjemnie, że troluję tych graczy, naprawdę. Ogólnie zastanawiam się teraz, jakiego peda sobie wziąć. Wydaje mi się, że może zobaczymy sobie jakiegoś jeszcze zwierzaczka i potem weźmiemy sobie jakiegoś innego peda. Ogólnie widzowie puścimy takie coś jak zrzut na serwerze i zobaczymy, ile osób tam przybędzie i będziemy się z nimi strzelać jako po prostu małpa. Jestem ciekaw ich reakcji. Zobaczymy, czy się zdenerwują, czy może nie. Dobra, teleportowałem się już na zrzut. Na razie tutaj jeszcze widzę, że nikogo nie ma. O kurde, patrzcie, to tam już cała ekipa jest. Dobra, walę im sztangę. Dobra, leży. Dobra, jeden leży, jeden leży. Hopy w szoku, że pewnie z małpą się strzelają. <laughs> Nie, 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 nie! Zabiję go. Jeden, kolejny leży. Hopy w szoku. Gdzie on jest?
Skąd on do mnie strzela? Nie widzę! Ała! <laughs> Jak się podniecił! Dobra, uciekamy, dajemy im rewy. Revive sto dziewięćdziesiąt pięć. Dobra, niech mają rewy i niech sobie tutaj strzelają. Hopy, hopy były w szoku normalnie, nie? Dobra, teraz potrzebujemy sobie wybrać jakąś, e, że tak powiem, postać. Taką, no nawet coś takiego. Ja wyglądam sportowo, wyglądam fit. Co to jest? Dobra, będę sobie jakimś żulem na przykład. I strolujemy jakiegoś gracza, zobaczymy jego reakcję. O!
Pierdolę, jestem dziadek.
Nie. O kurwa.
<laughs> Ten chłop się nie spodziewał. Fuck you, Ben. Fuck you. O!
Ty chłop wziął i kurwa co czwórka na furę rzucił.
Dobra, będę takim oto dziwnym dziadem. Idziemy na mechanika w sumie, bo czemu by nie?
A nie działa, nie działa autko. Reklamę na molu. Królika widziałem na molu. I tego królika bił mój kolega. Ten kolega właśnie.
Witam, dzień dobry. Kurde, bomba!
Czuję mdłości.
Jaka bomba?
Nie, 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 nie.
Debi, kocham cię!
Do widzenia. Eee, strzela do mnie! O!
Nie oddawaj, nie oddawaj, to nie oddawaj im tego auta.
Co to się odwala? O, wylizali mi dupę.
Co zrobiłem?
Ja, to nie ja, to nie ja. Żeście szrota kupili, to co się dziwicie?
No właśnie.
Jakiego szrota?
Jak ktoś k***a kupy już ledwo trzyma, to kół nie ma.
Bo ej, wysadził je.
Tutaj rekompensata, proszę bardzo.
Jakiś, jakiś
Do widzenia.
Ej, kto mi to wziął?
Zadupcyli mu skrzynkę. Skrzynkę, Boże, skrzynkę. Dobra, jeszcze idziemy jako dziku.
Co to, co? Ja świnia.
Chrom, chrom.
Ła, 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 świnia. Mogę cię na kebaba? Na kebaba się robię.
Ej, problemy, gruby jestem.
Dzik.
Jaki kozako, nie ma takiej osoby.
Trochę mi ryj wystaje, ale to na spokojnie, damy radę. No, tutaj jakieś chłopo przed nami, no.
O, faktycznie. Pakuj się, bierzemy.
O!
Ej, pójdziemy na siłownię, schudniesz
A, wkurwasz mnie. O! Dobra widzowie, to na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę, zostawcie suba. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, napiszcie to w komentarzu. A ja oczywiście nagram więcej tego typu filmów. Elo.
Pierwsza w nocy trąbi mi telefon o błędnej decyzji. To ten, co zajebał nazwę, znowu spłakał się na wizji. Hipokryzji już wylałeś tyle, nie ma się co dziwi. Na miejscu Pickersa też bym cię odpulił, niż się wstydzi.